Cześć kochani! Jakoś ten temat za mną chodzi, jest w głowie, nie może przestać, więc pomyślałam, że opowiem Wam o tym, co ja tam widziałam na tym Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Karlowych Warach, jeśli chodzi o stylizację, jakie błędy popełniamy, takie drobne, na które warto zwrócić uwagę. Może ten vlog się przyda, więc łapka w górę, subskrybujcie kanał. I zacznę od tego, że na oficjalnym zaproszeniu festiwalowym było wyraźnie napisane, że dress code to black tie. No i niektórzy zinterpretowali to bardzo jeden do jednego, bardzo dokładnie, ponieważ przyszło wielu panów w garniturach i czarnych krawatach. Ale black tie to nie oznacza czarny krawat i garnitur, a oznacza smoking i muchę. Warto zapamiętać, jeśli tego nie wiecie, jeżeli takie coś będziecie widzieli na swoim zaproszeniu, gdzieś tam w rogu, na dole, dress code black tie, to nie jest to czarny krawat, a jest to właśnie mucha, smoking, a w przypadku kobiet wieczorowa suknia, najlepiej długa byłoby wskazane. Gdzieś tam czytałam, że koktajlowe też przejdą tam do kolana, ale rzeczywiście najlepiej, żeby to była sukienka długa, suknia długa. I to jest tak z tym black tie'em, że im bardziej wystawne wydarzenie, bardziej ta renoma tego wydarzenia jest taka podniosła, no tym wyższy jest poziom tego dress code'u, no i rzeczywiście nie wypada założyć tam sukienki przed kolano, czy właśnie przyjść w garniturze. Dress code black tie zaczyna się koło godziny 19 i właśnie tak mniej więcej zaczynał się cała impreza festiwalowa, dlatego właśnie był wymagany. Elegantszy od black tie'a może być tylko white tie, czyli nie biały krawat, a uwaga, frak. Wtedy obowiązuje frak. Jeśli widzicie na zaproszeniu, jak będzie napisane white tie, czyli to będzie frak i wtedy już absolutnie tylko i wyłącznie suknia balowa, długa, może być jakaś szersza dołem w stylu bombki, ale rzeczywiście suknia długa. Także to jest taka pierwsza wskazówka, bo widziałam sporo tych czarnych krawatów, nie różowych, zielonych, niebieskich, to właśnie zinterpretowane zostało to, że black tie to czarny krawat. No nie, to jest mucha. Najlepiej, żeby była czarna, jedwabna, byłoby idealnie. Mój pan małżonek się idealnie wpasował, także cieszę się. Od razu mówię, że jeżeli są takie imprezy, to warto wypożyczyć po prostu taki frak, taki smoking albo suknię, bo jest dużo takich miejsc, gdzie można wypożyczyć. Ja miałam to szczęście, że suknię wypożyczyła mi Alina, która ma takie piękne, na czerwony dywan idealne. Mój mąż wypożyczył w Warszawie, no jest to spory wydatek, no ale z drugiej strony też nie zajmujecie sobie miejsca w szafie. Natomiast jeśli często uczestniczycie w takich wydarzeniach black tie, no to oczywiście ten smoking warto mieć.
Idziemy dalej. Zauważyłam, że wiele pań miało bardzo fajnie dobrane obuwie do sukien. Czyli to były sandałki na wysokim obcasie, czyli takie na jednym paseczku z przodu i zapinane wokół kostki. Oczywiście trzeba wiedzieć, że takie buty zapinane wokół kostki trochę skracają nogę, natomiast jeżeli macie długą suknię i będzie tylko wystawał ten przedni paseczek i ładnie zrobiony pedicure, to to wygląda bardzo estetycznie fajnie i wiele pań właśnie postawiło na taki typ obuwia, ja również. Ja sobie postawiłam na swoje sprawdzone Massimo Dutti sandałki i one nie były najwyższe. Dlatego też, one mają tam chyba 6 czy 7 cm, dlatego też ja wytrzymałam bez problemu całą noc, tak? A widziałam, że panie bolały te nogi i z tej nogi na nogę, bo to była taka po części oficjalnej, była część taka na stojąco, no i widziałam, że te panie cierpiały. Także bardzo ważna zasada, iść w wygodnych butach na taki event, jeżeli wiemy, że będzie na stojąco. Były tam gdzieś jakieś czółenka, szpilki, ale właśnie wiele pań, ponieważ jest lato, wybrało te sandałki i wyglądało to naprawdę ładnie, estetycznie. Trafiła się jedna pani, <laughs> akurat ją zapamiętałam, bo podrywała mojego męża. Przez przypadek schodziliśmy razem w teatrze i ona po prostu jakoś go zaczepiła. Ja szłam szybciej i tam było dużo ludzi i zaczepiła go i jakoś tak zwróciłam uwagę, bo potem znowu go zaczepiła, co ciekawe, a miała obuwie, uwaga, w stylu japonki, złote japonki. No naprawdę, no to jest absolutne faux pas. Do teatru w takich butach nie idziemy. Idziemy w takich butach tylko na plażę, nie wiem, do miasta, ale no nie na taki piękny event. Nie wyglądało to, jakby nie pasowało to do miejsca i prestiżu tej imprezy. Była też jedna pani, która miała absolutnie zjawiskową figurę, przepiękna, piękne włosy, wszystko super, ale była w cekinowym kombinezonie, obcisłym kombinezonie. I też wydaje mi się, że no, póki to nie są Oscary i nie jesteś Lady Gagą, na takim evencie raczej aż tak mocno nie powinniśmy iść w temat. Ja rozumiem, że chciała być zauważona i na pewno została. Natomiast te piękne suknie balowe w towarzystwie pupy tej pani w tych cekinach, no tak wydaje mi się nie do końca, że jednak ta granica troszeczkę została za bardzo przesunięta. Idziemy dalej. Zauważyłam, że wiele pań w tych sukniach, bo to były przeróżne suknie, no nie do końca wyglądały za każdym razem tak estetycznie, bo może powinny były skorzystać z bielizny wyszczuplającej. Na taki event jak najbardziej. To są bielizna wyszczuplająca, to są majtki takie wysokie, prawie pod stanik.
Dzięki którym no, ta figura będzie pięknie wyglądać, my będziemy wyglądać też estetycznie, nie będzie widać nam żadnych wałeczków, a te wałeczki czasami mogą bardziej stresować. Więc jak będziecie kiedyś na takim evencie, będziecie brać udział w takim evencie, warto przymierzyć z taką bielizną wyszczuplającą, może będziecie wyglądać lepiej. Może warto z takiej bielizny wyszczuplającej skorzystać. To tylko tak mówię po prostu, bo widziałam w wielu przypadkach ta bielizna by się fajnie sprawdziła. Kolejna rzecz. Widziałam też no, pięknie mieniące się skóry za pomocą różnych tam balsamów upiększających, rozświetlaczy, ale w wielu przypadkach były to takie balsamy z drobinkami. I te drobiny na skórze nie wyglądają jakby luksusowo, wyglądają tanio. Ja już tutaj ostatnio nawet polecałam balsam czy Clochee, czy z takim właśnie pięknym, idealną skórą, gdzie jest pięknie rozświetlona, albo polecałam Dior Backstage ma rozświetlacz. Idźmy w tą stronę, żeby ta skóra tak pięknie się mieniła, ale żeby nie było widać tych takich, słuchajcie, drobin, tak? Bo one nie wyglądają estetycznie. Widziałam też, i to wiele pań popełniło te modowe faux pas, że zestawiały sukienki różne, bo to były sukienki do kolana, sukienki dłuższe z, uwaga, kurtkami skórzanymi. Czyli taki rockowy styl, tak, chciały tutaj uzyskać i ta sukienka na przykład tiulówka. I to jest fajne, super. Ja też tak gdzieś się kiedyś pokazywałam właśnie krótka ramoneska i do tego sukienka właśnie tiulowa, szeroka, ekstra. Natomiast nie na taki festiwal. To jest, nie wiem, stylizacja, jak sobie idziecie na urodziny 40 czy 50 koleżanki, proszę bardzo. Natomiast nie na festiwal. To nie wyglądało dobrze. Natomiast moja jedna koleżanka z tego festiwalu miała piękną, długą suknię i na to miała narzuconą oversize'ową marynarę z jakimiś tutaj piórkami i wyglądało to genialnie, więc dużo lepiej, jeśli chcemy coś na siebie narzucić, właśnie będzie wyglądała taka fajna oversize'owa marynarka niż ta nieszczęsna ramoneska. Nie na taki event. Widziałam też, że niektóre panie za bardzo postarały się, jeśli chodzi o te fryzury, czyli były tak zwane hełmy, tak, na tych głowach. Za dużo lakieru, za dużo tapiru, za dużo tych loków. Ja z kolei wręcz przeciwnie, coś tam próbowałam modelować te włosy, mi oczywiście to nie wychodzi i miałam takie te włosy nie do końca zrobione, przód ładny, z tyłu masakra, a próbowałam. Natomiast zwróciła uwagę moja teściowa, która na niejednym evencie i na niejednym balu była. Jak jej powiedziałam, że no nie miałam tych włosów zrobionych, brzydko wyglądały, ona mówi: super Suzy, super Magda, Suzy do mnie mówi, super Magda, bo nie wyglądałaś tak sztampowo, sztywno, zachowałaś taki naturalny look. I rzeczywiście, bo wiecie, ja z tymi włosami zawsze roztrzepanymi i rzeczywiście ja się czułam dobrze, tak? Potem widziałam, że te włosy mogłam z tyłu lepiej wymodelować, ale ja to tam nie umiem, Karoliny nie było w pobliżu, więc było jak było. Natomiast to też nie spędza mojego snu z powiek, ja tylko tak wspomniałam teściowej, a ona właśnie powiedziała właśnie dobrze, że nie było tego hełmu, że nie było tej sztuczności. Jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłam uwagę. Rozmawiałam tam z wieloma kobietami i wszędzie pojawił się ten problem, bo jeżeli jest już taki piękny, wielki bal, to chcemy, aby ten makijaż był wyjątkowy i wiele pań pomalowało usta w mocnym kolorze. Być może na co dzień tak się nie malują i zauważyłam, że wiele z tych kobiet miało te usta w połowie zjedzone. Rozumiecie? Czyli jest mocny kolor pomadki i ja widzę, że ona jest w połowie zjedzona. No bo było coś konsumowane. No i właśnie o to trzeba zadbać na takich balach, bo ja widzicie, stawiam na jasne usta, nie mam tych ust, więc sobie ich tam specjalnie nie maluję, więc u mnie jak trochę zjem, to nie widać tego, bo jest to nudziak, bo jest to jakiś tam błyszczyk. Natomiast na tych mocniejszych widziałam, że te usta były zjedzone, nie wygląda to dobrze, dlatego sugeruję zawsze, jak jesteśmy na takim balu, pijemy, jemy, to raz na jakiś czas pójść do tej toalety i poprawić te usta. I pamiętajcie, jeśli używacie pomadki czerwonej, mocnej, jakiejś takiej intensywnej i pomalujecie te usta, to jest taki słynny trik paluszka makijażystek. Pach, wkładamy i wyjmujemy i tutaj zostaje wszystko dookoła z tej pomadki, która tam gdzieś wewnątrz tej wargi się zapodziała i dzięki temu trikowi zęby nie będą pomalowane pomadką. To jest taki trik makijażystek, znam go od wielu, wielu lat i rzeczywiście tutaj zostaje na tym palcu resztka tej pomadki i wtedy ta pomadka nie znajduje się na zębach, a niestety parę takich przypadków też widziałam na tym festiwalu. Także to są takie rzeczy, które gdzieś mi tam zostały w głowie. Może warto sobie pomyśleć albo coś zapamiętać. A jeśli macie coś do dodania z takich właśnie wyjść eventowych, gdzie byliście na balach i widziałyście jakieś błędy, albo macie jakieś fajne rozwiązania, takie jeśli chodzi o duże bale, to koniecznie zostawcie w komentarzu kilka słów, bo to się przydaje, ja je czytam, czasami te komentarze są jeszcze bardziej merytoryczne niż te moje vlogi, także z przyjemnością przeczytam. Kończę już, dziękuję pięknie, subskrybujcie kanał, łapki w górę i do zobaczenia, pa!